Siemano, siemano, witam was na kolejnym odcinku. Yy, dzisiaj sobie poszukamy herosów jakichś, bodajże, jak będą. W sumie można sprawdzić, czy są od razu. Mm. Nie ma chyba żadnego na mój poziom, więc bijemy dwóje i logamy na Lelwani, co? Speed Expa jakiegoś puścimy. Na chwilę tak, w sumie, bo trzeba expić na to łaźnie, trzeba expić. Dobra, mm, ja lecę sobie mm, wbić ten dziesiąty szybciutko. I przyspieszam wam i widzimy się, raczej słyszymy w sumie się za chwilę.
Metamfetamina, co nieźle wchodziła co weekend na klubach. Młoda dziewczyna ma prawo na ubaw, zwłaszcza w stolicy to może się udać. Panna X, wielu to mówi tak o niej do dziś. Nie zgrywa damy w talii kart, raczej jest całą talią, bo ją tasowali wszyscy tam. Lubiła tańczyć, pełna radości tak, tylko czasami jeszcze anal albo ostro ćpać. Gdy piła wódkę tylko wyborowa, wyższe sfery, nad dużym biustem całkiem mądra głowa. Szczeble do kariery to były, nieważne co oni mówili, zostanie modelką, idzie po sukces, jakoś i tak wpoili. Chyba w M T V już w podstawówce. Po tej imprezie zostanie coś więcej niż zdarte kolana i wielki kac dostanie też trzy nowe litery. H I V. Dawno nie A B C z polskiego abecadła, raczej X, Y, Z o tym pokoleniu.
Dobra, mm, uznałem, że pójdziemy zastępco sobie spróbować jeszcze raz, kurczę, jeszcze raz trzeba to loka usolować. Raz usolowałem, a że Błogo ma założone legendarne, to nie będę zużywał i po prostu idziemy zlać to loka. Zobaczymy, czy uda się raz, czy ile razy. Bo to loka tym nie jest aż tak trudno solować. Raz miałem trzy procent po prostu. Po prostu, po prostu, po prostu. trzy procent miałem i zabrał mi do zera. Dwa cebeki strzelił i po mnie było, nie? Więc... No i zakładamy łapy Starmusa oczywiście, bo O R raczej ominie, więc łapy Starmusa, bo lepsze staty i lecimy. Dobra, mamy to loczka, y, ekwipunek dobry i zaczynamy, co? Nie ma co. Obstawy nie bijemy. Obstawa nas nie interesuje, żeby klątwy wchodziły. No i dwa cebeki czy jeden? Cebeki kryt, mm, to chyba jednak obstawę powinienem lać, ale dobra, trudno. Zobaczymy jak, jak to pójdzie, mam nadzieję. Mm, dobra, nie mam nadziei, nie ma co, nie wracam. Nie chce mi się czekać tyle minut, więc lecimy na coś innego. Dobra, bijemy dwójeczkę, jeszcze trzysetne sobie zlejemy na F, bo nie ma co. Mm. Aha. <laughs> Show battle. osiem procent na F. Przecież zawsze ja na, jeszcze z ostatnim do trzydziestu procent, zawsze na F dałem radę, to... To nie wiem, o co chodzi. <laughs> Nie no, nie wiem, co się dzieje, nie? Dobra, lecimy na coś innego, bo nie ma sensu. O, patrzcie, patrzcie, a kto to upadł? Jakiś Carlos sześć cztery, dobra, <laughs> trzeba pomścić. I tarcza. No, no to fajna tarcza nawet. Szkoda, zlagowało mi grę, co? Odświeżę sobie.
I... I lecimy jeszcze parę dwójek ubijemy, bo nie ma co, krótki odcinek nie będzie, trzeba z dziesięciominutowy, jak każdy. Nie będziemy tutaj ograniczać się. No i mam tu w sumie, możecie napisać, co sądzicie, który naszyjnik lepszy. Tak żeby nosić pod dwójki, nie? Bo na to loka to ja wiem, że chluba, bo przecież odrzutu nie walno, ale tak ogólnie, nie? Kupiłem sobie dwa. Dwa są fajne. Ten jest chyba minimalnie lepszy, ten z Gopy. W sumie ma H P półtorej koła, czyli więcej. Manę, energię, czyli to, co się przydaje na tropiciela i kryt dwadzieścia jeden, więc... I taki łuczek sobie zrobiłem, nie wiem po co mi on jest, ale S A ma przyzwoite. <laughs> S A od razu wskoczyła ostro, nie? Dobra, to idziemy na dwóje, nie ma co przedłużać. No, mamy wójta, stoję na nim, kurczę, tyle bić, że wy tyle nigdy nie staliście na żadnej dwójce. Znaczy, o jest, siema dolar. Czyli większość z was nie stała, czyli trzy i pół koła jestem na nim. Spadła jedna lega po siedmiu biciach, teraz nie spada żadna. O, mamy Unię chociaż. Chociaż takiego nie chcę, więc... Kalendarz adwentowy odebrany, dzisiaj była tasiemka z prezentu, czyli Mietka szuka. Użyłem na pięciu postaciach i był w tym, w mytar... Nie, sorry, w mokradła, o. Ale mi się nie chciało iść, więc... Więc nie poszedłem i ktoś ubił.
Na blokach znajomi mówili mu: popatrz, na takiej ścieżce po sukces idziesz. Naprawdę w porządku chłopak był pan Y. Pan Y. Pan Y. Pan Y. Przy Y jest Z, jego kobieta, w sumie to są już trzy lata razem. Wierni przy sobie jak w alfabetach, dziewczyna też studiuje w Warszawie.
Wiele osób pyta, co tam na Beru w sumie. No to prezentuje się tak mniej więcej moja postać, jakieś tutaj herka. Słabe E Q. Expić mi się nie chce za bardzo. Tepnę się w sumie, może wezmę. Może wezmę z expem sobie. Błogo to później po expie, jak będzie mi się chciało. Na razie mi się nie chce strasznie grać na Berus, bo nie wiem czemu w sumie, ale czasami mam tak, że mi się nie chce grać. Przychodzę i mówię, o, wbiję setny i bym wbił ten setny na Berus. No ale to wiecie, o co chodzi, czasami tylko, nie cały czas. Co jakiś tam czas chce mi się poekspić, sobie wbijam jeden level. No, więc na razie nie gram tu za dużo. Z promocji C D, z, z P C Format odebrałem. Bierzemy yy, błogo z expem sto procent i... No i tyle. Nie będę tu expić, mi się nie chce. Nie chcę paść w sumie też ogólnie. No, no to lecimy dalej. A tak dla ciekawskich. Zrobiłem dzisiaj dwie legi. Przesunę troszeczkę, co? Zrobiłem dwie legi, Awadi, tutaj pies ratownik. I to prawie ja zrobiłem. Zrobił Xavier. Yy, dzięki Xavier, że zrobiłeś legi. Podzielił jedno, jedno, bo za jedno lata w sumie dużo czasu, więc sobie wziął i się nie dziwię. A drugo podzielił ten pierek właśnie z lotami z sekty. Tutaj dwie w kurcze w godzinę spadły, więc, więc miło, miło. Dobra, mamy dwójeczki. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Możecie pisać propozycje na następny odcinek. Postaram się na następnym ubić jakichś herosów, bo to nie ma sensu.
Nie ma sensu szukać, jak wszystko jest ubite, jak widzicie. Opek może być, ale szukałem go przed chwilą i nie było. Bacy nie będzie, obła też nie, no Mulher to na stówę nie będzie, bo królika bije mogłem nagrać, ale to było strasznie rano, dopiero wstałem, zlałem go i wiecie, o co chodzi, nie? Więc dzięki za obejrzenie odcinka. Jeśli spodobają wam się filmy moje, możecie zasubskrybować kanał, bo widzę, że dużo osób nie subskrybuje. Więc dzięki za suby, jeśli daliście piąteczka. <laughs> Piąteczka, kurczę, Izek. Nie. Nie no, dobra, dzięki za obejrzenie. Możecie zostawić łapkę w górę bądź w dół, jak wam się nie spodobało lub jak się wam spodobało. Jeśli wam się nie spodobało, to napiszcie, co mógłbym poprawić w następnym odcinku. To postaram się do tego zastosować, jeśli będzie to jakieś, wiecie, o co chodzi, nie? Nie jakaś głupota. No dobra, dzięki i na razie. Piona.